Szkoła Podstawowa nr 9 od 1997 roku nosi imię papieża Jana Pawła II. Od tamtej pory co roku w okolicach daty wyboru Karola Wojtyły na głowę Kościoła placówka obchodzi Dzień Patrona. Tym razem nieco później, bo pod koniec miesiąca. Z tej okazji dzieci z prawie wszystkich roczników przygotowały akademię ku czci patrona pod tytułem „Wszyscy jesteśmy rodziną Jana Pawła II”. Na uroczystość przybyli uczniowie, nauczyciele i zaproszeni goście. Na ogrodzeniu prywatnej posesji zakończył się policyjny pościg dla pijanego kierowcy w Ełku. Pierwszy raz zwrócił na siebie uwagę policji na ulicy Kilińskiego. Na widok radiowozu kierowca gwałtownie skręcił w ulicę Matejki i zaczął uciekać. Z dużą prędkością skręcił w ulicę Kochanowskiego i w Emilii Plater. Tam stracił panowanie nad autem i uderzył w ogrodzenie prywatnej posesji. Nic mu się nie stało. Okazało się, że pirat drogowy we krwi miał 1,5 promila alkoholu. Zajechał prosto przed sąd. Grozi mu kara do 2 lat pozbawienia wolności oraz utrata prawa jazdy nawet na 10 lat. Nowy odcinek ulicy Sikorskiego już ukończony. W ramach inwestycji wykonana została m.in. nowa nawierzchnia asfaltowa, chodniki, wjazdy i parkingi z kostki betonowej oraz nowe oświetlenie uliczne. Modernizacja tego odcinka kosztowała 3 miliony złotych. 1 400 000 złotych pochodziło z budżetu państwa, reszta z kasy miejskiej. Orliki rosną w Ełku jak grzyby po deszczu. Do już istniejących dołączył kolejny przy Zespole Szkół Samorządowych. Inwestycja przeszła już odbiór techniczny. Na uczniów czeka boisko do piłki nożnej z nawierzchnią ze sztucznej trawy i z nawierzchnią tartanową. Jest także budynek z zapleczem sanitarnym. To jedyny sportowy kompleks na osiedlu Zatorze. I już wiadomo, że będzie się rozrastał o bieżnię i tor do jazdy na rolkach. Wszystko po to, by uczniowie klas sportowych, którzy zaczną tam naukę od przyszłego roku szkolnego, mieli jak najlepsze warunki do trenowania.